Cześć widzowie, w tym odcinku będziemy tworzyli własne brainroty. Zostawcie lajka i sub. Tutaj już mogę iść. Bo kas. <laughs> Tutaj, tu. Mam tą głowę. Dobra. Czemu nie mogę chodzić? Dobra. Głowa Lili Rilla Tung Tunga chcę stworzyć, ale mi się chyba nie uda. I dobra. Może być nasz jakiś brainrot. Grande kombinacją. Dobra. Dajemy i idziemy jeszcze inny. <clears throat> Pyk, naciskam. Co nam się wylosuje? Miał drag. Dobra, tung tung, jakiś, nie wiem, <clears throat> roskowy wariat. Tu. Dobra. To próbuję zrobić tung, całego tung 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 zahura. Idę tu. To będzie zwykły, najzwyczajniejszy tung tung zahur. Same te rzeczy, które ma tung tung zahur. <laughs> Tutaj są jakieś tung tungi. Co on leci? I mam tung tunga, zahura. Panie, super. Pyk, stawiamy i zarabiamy. Dobra, nieważne. <coughs> Co jest za pała? Mogę ją bić i zablokować bazę. Czy komuś ukradnę? Jakiegoś brainrota. Mogę zablokować albo się włamać jakoś. Bo się baza odblokuje. 8 sekund. Panego i jego ten, wiecie, co wezmę. Jest, jest. Dzięki, dzięki, dzięki. Pyk, pyk, pyk. Latuje i nara. Ale nubek. Normalnie nubek. I już mam pierwsze te pieniądze takie porządne. Teraz klikam i co nam się wylosuje? Tu. Brr, patatim i pod hospot. Co jest? Co jest? Za 25k pieniędzy w rok chyba tego nie uzbieram. Dobra, może uzbieram. Ja mogę iść tam albo do jakichś sklepów. Swój job, job, job zahurtuję. Co chcesz? Sprzedać swoje brainroty. Ty co masz? Lepszą pałkę. Nie, to jakiś nożyk, znaczy birfy. Ja nie lubię gry z rebirfami. Takie gry. Wow. O, ja idę. O.
Rok będę tworzył swojego tego brainrota. Może coś ukradnę. To jest moja baza? Czemu ma takiego samego brainrota? <clears throat> To ja tak nie chcę. Oh my god. Idź mi, ja tu chcę. Mama, ja tu chcę. Mama. Minuta. Brawo, i moja baza jeszcze jest zamknięta. No i to jest przepiękne. <clears throat> A nie, tu tam jest guzik, dobra. Tun, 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 tun. Ile jeszcze mi brakuje? Dużo mi brakuje, by stworzyć brainrota. Chcę jeszcze raz zalosować. Może będzie tańsze i będzie mnie stać. <coughs> Tung, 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 sahur i tata sahur. Dobra, są tańsze brainroty, mniej mi będą zarabiał. To jestem tung, tung i tata sahur. Brawo. Czy to jeszcze tung, tung, tung. Chratera może będzie tata ta sahur, ale mi się nie uda. What? Mam rękę tata ta sahur. Gdyby ja miałam ręce tung, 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 sahur. Stworzyłem tung, tung, tata sahur. Stworzyłem sahury, które mi zarabiają mało kasy. Ślicznie. Mogę wyrolować sobie. Ciekawe co. Miaula. Chciałbym mieć miaula, ale jest tylko 50, ale będzie mi mało zarabiać. Trzeba też myśleć. U, taka klata. Dwie głowy. Nie widzę. Dobra, nic nie widziałem. Teraz tung tung, sahur i jedna ręka tego. Dobra, mam im dużo zarabiać, bo jak nie, to się rozstrzelę. Trzeba kasę zbierać. Mam korol, bla. Ile on mi zarabia? To jest najważniejsze. 18. Najlepiej to mi ten zarabia, którego ukradłem. I teraz muszę zarolować jeszcze raz. Teraz oby był już drogie. Jakiś esok by mi poleciał. Nie no, roluję jeszcze raz, bo nigdy tyle nie uzbieram. No bo... Dobra. To mój problem, że tak mi się wylosowało. Lato oczywiście wiadomo jaka. Głowa wiadomo jaka. To...
Dobra, to... Nie, kasa. Kasa, kasa, kasa. Kasa dim. Mam dwie nogi, tung, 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 tung zahura. I znowu 18 mi daje. Sprzedawać brainroty. Nie no, ja zaraz idę na przeprowadzkę i sprzedaję swoje brainroty. Tu mi 5 zarabia, więc oczywiście wiadomo, co z nim zrobię. Wezmę. Ten też 5 to wezmę. <coughs> I idę sprzedać swoje brainroty do gościa Palośka. Gościu! W ogóle IQ nie masz. Oh my. Obydwa za 12 tysięcy. To idę do bazy i ją zamknąć. Się bałam, że mi ukradli. <clears throat> Ale to nieważne. Ważne jest to, jesteśmy razem i że zostawiacie suby. Tam jakieś kombinacje robi, ale ja też mam kombinację, więc XD. I drugi tanie brainroty. Ale tanie, że ale milionów, prawie milion. Gdybym miał wyleciał, to bym rok zbierał na miaula. Ty to. Ale nie, bo tutaj klata musi być tak. Lecimy sprintem. Jakaś noga ryby, druga noga taka. Będzie może co w tym mały? Jakiś aksolot. Nie no, on się zarabia. Oczywiście, że idę go razu sprzedać. Okej. Kogo by tu jeszcze sprzedać? Oni po 18 zarabiają. To nawet spoko nawet. Idę sprzedać tego mojego brainrota. Opłaca się sprzedać i to dużo się opłaca. To jest takie opłacalne, ale to nieważne, że się opłaca, ważne, że mi trochę tam zarobili skromnie. Tak się zarabia. Polujecie brainroty, <coughs> Scrapta machina i już macie. 20 tysięcy, już grubo nawet. To będą dopiero zarabiać. Tralalelo. Pieniądze biorę. Na tralalelo mnie ciągnie. Pyk. Nie robię pełnego tralalelo, ale... He? Całego pełnego tralalelo zrobiłem. Ciekawe, ile tysięcy będzie mi zarobił. Dobra, chociaż mój najlepszy zarabiający brainrot. I go tu postawię.
Rad. Mogę ukraść samemu sobie i czemu ta baza się nie zablokowała? Ja ją zablokowałem, a jakoś nie zablokowałem. Można to wytłumaczyć? No ja... Nie no, ja tak będę grał do końca życia. Komu tu by coś ukraść? Może mu... 6, 5... Słabo to nie. Trochę ma 21, dziękujemy. Że wszystko zjemy. Stołem wyplujemy, nara. Ej, ona nie umie bazy zamykać chyba. Jakoś nie umie bazy zamykać. <clears throat> Pa, jak brainrota się kranie. Nara. I opa. Opa. Klik. A nie. Myślałem, że on mi się automatycznie pojawi. Chciałbym. Jest, ukradłem swojego brainrota. Nie ukradłem swojego, tylko kogoś. Idziemy na przeprowadzkę. Tu nikogo nie... Strawberry Elephant, ile on zarabia? Nawet nie wiem, ile on... Można tu jakoś wejść? Tam się do... Ja mam grek matmata? Myślałem przez chwilę, że to nie jest moja baza, ale jakoś jest. Taka słaba. Każdy mi chce ukraść. Dobra. Co na... Ja mam tu nawet nie wiem. Hospot? Głowy same hospota. What? What here? What here? What here? What here? Mały hotspotem. Po prostu hotspotem. 120 na sekundę. Moje miejsce? Gdzie jest moje miejsce, mama? No tu moje osiemnastki. Tu. Dobra. Dobra, nic się nam nie udało zdobyć oprócz tego od hotspota. Już mamy dużo pieniędzy, ale nam zarobił, ale to nieważne pieniądze, bo kończymy odcinek, zostawcie suba. Sub i dla hotspota.